Dzień dobry Państwu. Bardzo często, kiedy komentuję sytuację na linii frontu, wyrażam pogląd, że straty terytorialne nie są tak istotne jak straty w ludziach i w sprzęcie. I dzisiaj postaram się uargumentować to stanowisko, zwłaszcza że w komentarzach pod filmami i w wielu innych miejscach dość często można spotkać stanowisko odwrotne. Zanim jednak przejdziemy dalej, to trzeba umieścić oba te poglądy w kontekście. Po pierwsze, mój pogląd o tym, że zdobycze terytorialne są mniej ważne, dotyczy tej konkretnej wojny i tego konkretnego etapu tej wojny. Mogą zaistnieć sytuacje, kiedy zdobycze terytorialne staną się warte strat w ludziach, kiedy na przykład zajmujemy, czy nasza armia zajmuje jakieś tereny o znaczeniu strategicznym, czy tereny, na których znajdują się zasoby strategiczne. Z drugiej strony wypowiedzi prezentujące odwrotny pogląd najczęściej brzmią w pewnym konkretnym kontekście i ludzie, którzy piszą takie rzeczy, najczęściej piszą mniej więcej w ten sposób. Ciągle opowiadacie, że Rosja bankrutuje i ciągle gadacie, że ma ogromne straty, a mimo to rosyjska armia naciera i zdobywa teren, co oznacza, że wygrywa. I tutaj trzeba by też umieścić w kontekście konkretne zdobycze terytorialne, o których mówimy, bo one są nad wyraz skromne. Zobaczcie, tutaj jest mapa z roku 2023 pokazująca zdobycze terytorialne od 1 stycznia do lata 2023. W momencie, kiedy New York Times rysował tę mapę, już trwała ukraińska ofensywa i tutaj widzimy, że te zdobycze terytorialne obu stron były nad wyraz skromne. Widzimy tutaj zajęty Bachmut i jego okolice, widzimy tutaj okolice miejscowości Staromajorskie, gdzie Ukraińcy mieli pewne zdobycze terytorialne. Niewiele tutaj się tak naprawdę działo dookoła linii frontu, po obu stronach. Także jeśli popatrzymy na zdobycze terytorialne w roku 2024, minister Szojgu, kiedy jeszcze był ministrem, ogłosił, że Rosja zajęła 547 km² i to brzmi poważnie. 547 km, jeśli narysujemy linię na mapie, to to jest poważna odległość, ale jeśli mówimy o kilometrach kwadratowych, to nie robi wrażenia.
Tutaj mamy 547 km zaznaczone na mapie Warszawy i oczywiście gdyby Rosjanie faktycznie zajęli teren taki jak Warszawa, teren dużego miasta, na przykład Charków, wtedy moglibyśmy mówić o poważnych problemach, o tym, że faktycznie zdobycze terytorialne są ważne, bo Ukraina straciłaby ośrodki przemysłowe, biznes, musiałaby się zmierzyć z falą uchodźców, to byłby faktycznie problem, tylko że Rosjanie nie zdobyli pół tysiąca kilometrów dużego miasta, tylko przede wszystkim pól, łąk, mniejszych miejscowości, lasów i tak dalej. Oczywiście od maja do końcówki lipca Rosjanie na pewno zdobyli jeszcze trochę terenu, ale jeśli doliczymy do tego nawet z korzyścią dla Rosjan, myślę, dodatkowe 150 kilometrów do łącznie 700, to wciąż, no nawet mniej, to wciąż, proszę Państwa, jest bardzo skromna zdobycz terytorialna. Oczywiście możemy tutaj mówić o tym, że tworzy to dla Ukrainy problemy. Akurat jeśli mowa o roku 2024, największy problem pojawił się w Wowczansku, to jest przy granicy rosyjsko-ukraińskiej na kierunku charkowskim północnym. Teraz Państwu to może pokażę na mapie, to jest to miasteczko tutaj. Przed wojną mieszkało tu około 17 tysięcy ludzi. Po wybuchu wojny oczywiście część z nich uciekła, część z nich wstąpiła do armii. W momencie rosyjskiego przybycia na te tereny, ponownego przybycia, bo te tereny były okupowane w roku 2022, na pewno ta liczba ludności była mniejsza, więc to doprowadziło do jakiejś fali uchodźców. Szacuję, że nie większej niż 10 tysięcy ludzi. I to oczywiście jest swojego rodzaju wstrząs dla gospodarki kraju, bo ludzie, którzy wcześniej pracowali w Wowczansku, płacili podatki, znaleźli się w trudnej sytuacji, wymagają pomocy, muszą szukać nowej pracy. To jest trudne. Natomiast dla kraju, który przeżył rok 2022, ucieczkę milionów ludzi, zajęcie zdecydowanie większych terenów, przypomnijmy, na początku inwazji zajęte były tereny i takich dużych miast jak Czernichów, który był otoczony, oblężony, jak Sumy, jak obrzeża Kijowa, jak obrzeża Mikołajowa, jak Chersoń. Państwo ukraińskie sobie z tym wszystkim poradziło i w tej chwili, kiedy Rosjanie przesuwają linię frontu na tych 500-700 kilometrach kwadratowych, to nie tworzy dużych problemów, zwłaszcza że linia frontu nie jest linią, jest pasem. I na dziesiątki kilometrów w głąb terenu po obu stronach i tak ogromna część ludności już wcześniej została ewakuowana.
Oni już znaleźli pracę gdzie indziej, zakłady przemysłowe bardzo często już tam w pobliżu frontu nie działają, więc przesunięcie frontu na kilka kilometrów w głąb terenu nie tworzy aż tak głębokich gospodarczych wstrząsów, jak te pierwsze operacje rosyjskie w lutym, w marcu 2022, a Ukraina od tamtego czasu i tak żyje w sytuacji kryzysowej i po tamtych wstrząsach, chociaż oczywiście na każdym kroku widać, że jest to państwo w głębokim kryzysie, to jednak radzi sobie z tym wystarczająco dobrze, żeby mieć pewność, że przesunięcie linii frontu o tych kilka kilometrów po prostu różnicy im nie zrobi. Natomiast jeśli chodzi o straty w ludziach i sprzęcie, sytuacja wygląda inaczej. Nazywany jest ten typ wojny wojną na wyczerpanie nie bez powodu. Nie ma faktycznie możliwości przeprowadzenia manewrów. Manewrów, które mogłyby doprowadzić do faktycznie szybkiej zmiany balansu sił. Jakie to mogłyby być manewry? Gdyby na przykład Rosjanie lub Ukraińcy byli w stanie przebić się przez linię frontu, wejść na głębokie tyły, doprowadzić do otoczenia sił przeciwnika, wyeliminowania kilku brygad jedną operacją, gdyby byli w stanie zająć magazyny, przejąć sprzęt i tak dalej, faktycznie mogłoby to doprowadzić do szybkiej zmiany balansu sił. Gdyby Rosjanie byli w stanie w taki sposób przełamać front, zająć jakieś przemysłowe tereny, które byłyby krytyczne dla produkcji zbrojeniowej albo dla zaopatrzenia krajów w surowce, faktycznie to mogłoby zmienić sytuację, przy czym w tej chwili Ukraina, jeśli chodzi o strategicznie ważne zasoby, jest od dawna zależna od dostaw zachodnich i Rosjanie dla takiego ruchu musieliby odciąć drogi logistyczne, po prostu zająć cały pas przygraniczny na granicy polsko-ukraińskiej, rumuńsko-ukraińskiej. Wtedy można by mówić o takiej zmianie, ale nie mają wystarczających sił, żeby przeprowadzić takiego rodzaju operacje. Ukraińcy zresztą także nie mają sił, które mogłyby Rosjan w jakiś sposób osłabić w sposób skokowy. Więc obie strony po prostu próbują doprowadzić do sytuacji, w której któryś z kluczowych zasobów zostanie na tyle wyczerpany, że jedna ze stron nie będzie w stanie dalej prowadzić walki tak skutecznie jak wcześniej. Jakie są zasoby kluczowe do prowadzenia wojny? Paliwo. Bez paliwa nie ma współczesnej wojny. Oczywiście można się przemieszczać wyłącznie pieszo, ale jeśli jedna ze stron posiada logistykę opartą na pojazdach spalinowych, a druga nie, to ta druga jest na przegranej pozycji i zmierza ku upadkowi w tempie ekspresowym. Amunicja, sprzęt bojowy, ludzie, wszystko, co jest potrzebne dla życia ludzi. Jedzenie, woda, lekarstwa, tego typu zasoby. To wszystko ma wspólny mianownik. Oczywiście wszystko to kosztuje pieniądze. Ludzie też kosztują pieniądze. To jest bardzo dobrze widoczne po obu stronach tego konfliktu. Rosjanie nie mają chętnych i nie mają wystarczającego przekonania, że społeczeństwo chce walczyć, by organizować nową mobilizację. Dlatego armia rosyjska jest armią najemniczą. Rosjanie służą za pieniądze, kropka. Ukraińcy mają inną sytuację, natomiast Ukraińcy boją się bardzo sytuacji, w której gospodarka ostatecznie upadnie, bo zabraknie rąk do pracy i nie będzie w stanie funkcjonować państwo jako takie, bo pozbawią się ludzi. Zresztą oni także doskonale wiedzą, że to nie są już czasy I wojny światowej, kiedy wystarczył stosunkowo tani mundur, stosunkowo w porównaniu do dzisiejszych proste buty, jakiś metalowy hełm i karabin z drewnianą kolbą i można na front. Dzisiaj, jeśli nasza piechota ma być skuteczna, potrzebuje o wiele więcej, o wiele droższego wyposażenia. I jak mówił Wolodymyr Zelenski, żeby sfinansować jednego żołnierza na froncie, potrzebnych jest tam, on mówił, 6 do 8 podatników. Oczywiście pomoc zachodnia ma tutaj duże znaczenie, ale wpływy budżetowe, takie standardowe wpływy budżetowe od pracowników ukraińskich także mają dla wysiłku wojennego ogromne znaczenie i Ukraina nie chce zbyt wielu ludzi mobilizować, żeby ich było w ogóle na prowadzenie tej wojny stać. Pieniądze są kluczowe. Natomiast, proszę Państwa, ziemia, teren nie jest sam w sobie kluczowym składnikiem tej całej mieszanki. Nie jest jednym z tych zasobów, które kiedy się skończą, to nie będzie się dało dalej prowadzić wojny. Postaram się to Państwu pokazać na swojego rodzaju hiperboli. Żebyśmy to dobrze zobaczyli, ja po prostu będę przesadzał. Wyobraźmy sobie tutaj razem scenariusz abstrakcyjny zupełnie, który pokaże, o co mi chodzi. Wyobraźcie sobie, mamy tutaj mapę Ukrainy. Wyobraźcie sobie, że siły ukraińskie były w stanie przeprowadzić w sposób w pełni sprawny operację wycofania się na linię rzeki Dniepr. Zupełnie fantazyjny scenariusz. Po pierwsze, nie ma potrzeby, by się wycofywali. Po drugie, to byłaby bardzo skomplikowana operacja. Żeby ją przeprowadzić bez strat, byłoby to bardzo trudne. Nikt tego nie będzie robił, ale jest to nam potrzebne, więc wysilcie wyobraźnię. Wyobraźcie sobie, że Ukraińcy przeprowadzili tę operację na tyle sprawnie, że stracili tylko 10% swojego sprzętu i ludzi.
Rosjanie natomiast, goniąc Ukraińców, wjeżdżali na pola minowe, wpadali w zasadzki i byli ostrzeliwani, ich kolumny były regularnie ostrzeliwane hajmarsami, oni się gubili, wjeżdżali w błota, byli truci przez ukraińskie babcie i tak dalej. I ostatecznie, proszę Państwa, Ukraina straciła koło 1/3 swojego terytorium, aż do rzeki Dniepr, ale tylko 10% swoich żołnierzy, a wyobraźcie sobie, że Rosjanie stracili w tym samym czasie 70% swojego sprzętu i ludzi. Historia jeszcze raz zupełnie hipotetyczna. Nie wiem, jakby to wyglądało, ale załóżmy. Ukraińcy stracili ogromne tereny, ale uzyskali ogromną przewagę. W tej chwili armia rosyjska w naszym wyobrażonym scenariuszu ma tylko 30% sił wyjściowych, Ukraina 90%. Biorąc pod uwagę różnicę w poziomie wyjściowym, Ukraina uzyskała niewielką, ale przewagę. Rosja ma rozciągnięte linie zaopatrzenia. Co się w tym momencie zaczyna? No zaczyna się marsz w drugą stronę, ponieważ Ukraińcy są w stanie teraz pokonać Rosjan, którzy potężnie osłabli. Wydaje mi się, że to jest wystarczająco plastyczny obraz, ale jeśli chcecie lepszego obrazu, to jeszcze można tutaj przypomnieć, co się wydarzyło we wrześniu roku 2022. Tutaj mamy ogromną zieloną połać, która oznacza zasięg terytorialny ofensywy charkowskiej. I tutaj sytuacja była bardzo podobna, choć oczywiście na mniejszą skalę. Rosjanie nacierali, zdobywali teren, zdobywali nawet niemały teren, zdobyli wtedy Siewierodonieck, Lisiczańsk, Popasną i tak dalej. Izium zajęli w którymś momencie, ale stracili siły, stracili ludzi i stracili sprzęt. W wyniku tego Ukraińcy byli w stanie wykorzystać sytuację, uderzyć tam, gdzie Rosjanom brakowało żołnierzy i nacierać. Więc jeszcze raz, proszę Państwa, straty terytorialne są łatwo odwracalne. Straty w ludziach i sprzęcie zdecydowanie trudniej odtworzyć, trudniej odwrócić. Oczywiście możemy tutaj wiele dywagować na temat potencjału mobilizacyjnego. Rosja może powołać do wojska zdecydowanie więcej ludzi niż Ukraina, bo ma więcej ludzi niż Ukraina. Jednocześnie o tym wielokrotnie rozmawialiśmy, istnieją obiektywne przyczyny, które powodują, że Rosjanie nie prowadzą mobilizacji, boją się prowadzić mobilizację. W ostatnich dniach zresztą mieliśmy różne wypowiedzi, wypowiedź Władimira Putina o tym, że nie ma luźnych pieniędzy i trzeba oszczędzać, wypowiedź szefowej Banku Centralnego mówiącej o tym, że Potencjał przemysłowy i zasoby siły roboczej zostały praktycznie wyczerpane. Rosja, choć jest wielka, nie ma z czego czerpać. Więc w tej sytuacji utrata siły żywej i sprzętu jest dla nich jak najbardziej dużym problemem. Dlatego jeszcze raz powtórzę, w mojej prywatnej opinii utrata ludzi i sprzętu jest o wiele ważniejsza niż utrata terenu. Teren można odbić, zwłaszcza jeśli przeciwnik, żeby zająć ten teren, stracił niewspółmiernie wiele ludzi i sprzętu i dodatkowo jeszcze ja do tej kategorii zaliczyłbym zużycie amunicji, środków medycznych i tak dalej. To oczywiście nie jest to samo, co straty w sprzęcie. Jeśli czołg został trafiony i eksplodował, to nie jest to samo, co jak my zrzuciliśmy bombę i ona gdzieś wybuchła. Bardzo często taka bomba niszczy cel ważniejszy i droższy niż ona sama. Tak czy inaczej jednak, jeśli jedna ze stron zużywa niewspółmiernie wiele z niewystarczającym efektem amunicji, to także to się włącza do naszego wspólnego mianownika, to znaczy do pieniędzy. Jeśli któraś ze stron wyczerpie swoje środki bojowe, to także doprowadzi do poważnego zaburzenia balansu sił i potencjalnie do przegranej tej strony, której się coś w którymś momencie skończyło. Pytanie oczywiście brzmi, komu i co się może skończyć w pierwszej kolejności? I tutaj mamy niestety zbyt małą wiedzę na temat strat, zużycia i tak dalej, żebyśmy mogli się wypowiadać. Jedyne, co widzimy na pewno, to to, że obie strony już dawno są tą wojną silnie wyczerpane. Ale co się skończy pierwsze? Cierpliwość państw zachodnich, które przestaną wspierać. Pieniądze Władimira Putina, amunicja artyleryjska Ukrainy, czołgi radzieckie w magazynach armii rosyjskiej, cierpliwość rosyjskiego narodu, który prędzej czy później będzie miał już dość tej wojny serdecznie. Cierpliwość rosyjskich żołnierzy, którzy są dyscyplinarnie karani poprzez wrzucanie do jam. Uzbrojenie ukraińskie, które jest na moje oko zbyt rzadko uzupełniane przez zachodnich partnerów. Każdy z tych elementów może się skończyć praktycznie w dowolnym momencie i my po prostu nie wiemy, co się wydarzy za chwilę. W którym momencie dojdzie do jakiejś kryzysowej sytuacji, która nie musi być związana z fizycznym brakiem danego elementu, ale także z brakiem możliwości dostarczenia tego kluczowego elementu na front. Na przykład jeśli Ukraińcy dalej będą kontynuowali ataki na logistykę paliwową i przetwórstwo paliwowe w Rosji. Nie jest powiedziane, że na przykład ten element nie stanie się elementem krytycznym dla armii rosyjskiej. Po prostu mgła wojny zasłania nam tutaj kluczowe fakty i nie wiemy, co się stanie. Na pewno jednak to nie utrata ziemi doprowadzi do takiego kryzysu. Nawet jeśli Ukraińcy, nie tracąc przesadnie wiele żołnierzy, sprzętu, amunicji i tak dalej, zostaną wyparci do linii Charków-Dnipro, będą walczyć dalej. Być może nawet część ukraińskiego społeczeństwa zyska dodatkową motywację, żeby faktycznie się bić. Być może nawet państwa zachodnie znajdą nową motywację, żeby wspierać jeszcze silniej, bo zobaczą, że zagrożenie jest jeszcze bardziej realne. Niemniej od samych zdobyczy terytorialnych ta wojna się nie skończy. Nawet jeśli Rosjanie znowu podejdą pod Kijów, od samych zdobyczy terytorialnych Kijów nie skapituluje. Muszą pojawić się czynniki zupełnie inne, związane z brakiem ludzi, sprzętu, broni, amunicji lub po prostu pieniędzy. I oczywiście utrata terytorium jest do pewnego stopnia utratą zysków z danego terytorium, jednak utrata ludzi i sprzętu najczęściej w tej konkretnej sytuacji, o której mówimy, prowadzi do większych strat finansowych, bo w tej chwili Rosjanie przejmują nie te tereny, gdzie znajduje się największa część ukraińskiej ludności, która jest najbardziej aktywna gospodarczo, tylko te tereny, które są już od ponad 2 lat na wpół opuszczone przez miejscową ludność i już dawno nie stanowią kluczowych terenów dla ukraińskiej gospodarki. Mam nadzieję oczywiście, że udało mi się Państwa przekonać, ale przyjmuję, jeśli ktoś się nie zgadza, to zapraszam do dyskusji w komentarzach. Dziękuję pięknie za uwagę, dziękuję, że wspieracie mnie osobiście i akcje pomocowe. Nasze akcje mają właśnie to na celu: oddalić ten moment, kiedy Ukrainie się coś wyczerpie, jeden z ważnych zasobów, po to, żebyśmy doczekali do momentu, kiedy któryś z ważnych zasobów wyczerpie się Rosjanom. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.